To ask people if you want to sh- record them, video them. Did you ask people? Did you ask people?
E, no, okej, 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 okej.
Did you? One by one. No, no, no. Delete this.
Kurde, Jacek, co ty robisz? Mordo, ogarnij się trochę. Kultury, kurde. No przynajmniej z talerza, a nie jak inni z ziemi, co? Metelkova, czyli miejsce, które miało być przeznaczone dla lokalnej młodzieży po to, żeby mogła się po prostu wyszaleć, żeby nie wpieprzała się w sprawy państwowe, tylko zajęła się chlaniem i paleniem tutaj. W tym momencie na ulicy jest dosyć spokojnie, jedyne co to jest po prostu puszczona muzyka i to tyle. Ale byłem tutaj wczoraj wieczorem i zdecydowanie wyglądało to bardziej w stylu tego, że po prostu e, sprzedawane tutaj albo proponowane bardziej są e, rzeczy typu jakiś e, szemrany towar i tego typu sprawy. Milion graffiti, które tak naprawdę już są zamazane przez y, nakładające się na nie inne i tak po kolei stało się to po prostu jakimś mętlikiem, który niczego tak naprawdę tutaj konkretniejszego nie wnosi. Jest to przestrzeń, w której, jak mówiłem, można po prostu wyrazić siebie i...
It's good to ask people if you want to sh- record them, video them. Did you ask people? Did you ask people?
E, no, okej, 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 okej.
Did you? One by one. No, no, no. Delete this.
Tak właśnie wygląda część, która nie została jeszcze zrujnowana i zachowała się w przyzwoitym jeszcze, można powiedzieć, formacie. Ale przyczepił się do mnie gość, żebym nie nagrywał tutaj ludzi, gdyż ta strefa jest po prostu wyciągnięta spod jakiegokolwiek, jeśli chodzi o prawo publiczne, rygoru. No i po prostu wygląda to w ten sposób, że nie mogę nagrywać ponoć ludzi. Jest sobie takie miejsce, które miało być ostoją spokoju, a się okazało, że jednak wywołało tylko więcej zamieszania niż powinno. No ale tak to jest, jak już się w ryzach próbuje coś utrzymać, co i tak, i tak ma zaraz wybuchnąć.
Ach, te chińskie wycieczki szkolne to mnie nigdy nie przestaną dziwić. Słuchajcie, wyobraźcie sobie pięćdziesiąt osób, które robią identyczne zdjęcie tego samego obiektu, będąc jednocześnie ze sobą prawdopodobnie przez następne dwa tygodnie na wycieczce, a potem się okazuje, że na Pinterestie takich samych zdjęć masz dwadzieścia tysięcy, no ale każdy musi mieć swoje. No nie, no to jest po prostu hit, nie? Ja nigdy nie zrozumiem tego fenomenu, no ale cóż, tak to już u tego narodu bywa. Tutaj mamy taką sytuację, że się Marek chyba nie mógł zdecydować, w którą stronę ma jechać, no i w końcu stwierdził, że chyba pojedzie w prawo, ale nie jestem co do tego pewien. Gdzie jest najlepsze jedzenie, słuchajcie? Tam, gdzie jedzą lokalni, a skoro widać, że mamy tutaj zawalone całe schody ludźmi jedzącymi coś obok restauracji, w której raczej turystów nie widzę, a raczej jedynie lokalnych. Nie ma tam turystów ze Słowenii, czy też typowo ludzi z Lublany, ale turystów to tutaj za dużo chyba nie ma i też nie słyszę, żeby było też dużo włoskiego, więc tam, gdzie są lokalni, tam można iść jeść, tylko trzeba też wiedzieć, jakie ceny są. No i taka sytuacja, zamówiłem jagodową lemoniadę, a dali mi truskawkową. Czy ktoś wie, o co chodzi? Zrobimy sobie cosplay Roberta Makłowicza. W tym momencie dostałem właśnie danie. Jest to moje pierwsze danie typowo słoweńskie, ponoć. Tak przynajmniej było napisane na karcie. Sprawdźmy, jak to wygląda ogólnie. Zobaczmy, tutaj mięso jest po prostu i chleb, który nazywa się ponoć cewap i jest to po prostu jakiś taki specjalny, specyficzny chleb. Mamy też jakiś rodzaj sosu, salsa, coś tego typu. Patrzcie, sąsiad mi do talerza wlazł. Kurde, Jacek, co ty robisz? Mordo, ogarnij się trochę. Kultury, kurde. No przynajmniej z talerza, ja nie jak inni z ziemi, co?